Czy zagłosowałeś w tych wyborach, zakładając oczywiście, że oddałeś czy też oddałaś głos zgodnie z tym, co dla ciebie ważne i co zmieni twoje życie w ciągu najbliższych pięciu lat, czy jednak był to głos zgodny z emocjami? Czy to były w ogóle twoje emocje? Dla większości z nas wybór był dość prosty, ale czy nie był on prosty dlatego, że kierowaliśmy się właśnie emocjami, takimi, którymi kieruje się kibic, który trzyma kciuki za swoją drużynę, która nie zawsze radzi sobie najlepiej, ale on zawsze będzie kibicował tej drużynie właśnie? To nie jest nasza wina, że polityka stała się bardziej pasjonująca niż sport, bardziej pasjonująca niż kiedyś pudelek, ale to się odbywa naszym kosztem. Żebyśmy my mieli dobre życie, polityka musi być nudna, ponieważ politycy powinni się skupiać, szczególnie teraz, kiedy technologia rozwija się tak szybko, na sprawach, które są nudne, na projektach, które zajmują mnóstwo czasu, na danych, na mozolnej pracy, która ma sprawić, że to nasz świat będzie lepszy, a nie ich światek. Krzyczący, tańczący, żartujący, pięknie wyglądający polityk tego nie zmieni. Kibic jest w stanie dać się pokroić za drużynę, w której zawodnik zarabia miliony, a kibic może zarobić co najwyżej limo. W polityce jesteśmy kibicami. Ja się po prostu obawiam tego, że to będzie jednorazowy strzał z tym, ale trudno. Dobry wieczór. Czy technologia zepsuła nam politykę? To jest takie pytanie, na które można odpowiedzieć i tak, i nie, bo przecież ktoś słusznie zauważy, że w latach trzydziestych w Niemczech ta technologia, przynajmniej ta, o której zaraz będę mówił, to nie występowała za bardzo, a i tak politycznie nie poszli w najlepszą stronę. Natomiast myślę, że współcześnie technologia zepsuła nam całkiem sporo, jeżeli chodzi o krajobraz społeczno-polityczny. I tutaj będę trochę mówił o truizmach, ale to jest potrzebne, żeby przejść do dalszej części tego materiału, który, uprzedzam, będzie nieco szalony. Zacznijmy od social mediów. E, najstarsi z nas pamiętają Grono kropka net, naszą klasę, później był Facebook i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie pierwotne, pierwsze zakładane social media służyły temu, żeby mieć znajomych, żeby utrzymywać kontakty z kimś, kto mieszka w innym mieście, w innym kraju. Z czasem stały się miejscami, w których kolekcjonowaliśmy znajomych. Kto miał więcej znajomych, ten miał e, więcej fejmu, a z czasem, dla niektórych przynajmniej, na szczęście nie dla wszystkich i na szczęście to się powoli kończy, ściana na Facebooku to był cały internet. To znaczy stamtąd ludzie czerpali informacje o całym świecie i to tam tak naprawdę algorytmy pokazały, że my uwielbiamy emocje, szczególnie emocje negatywne, szczególnie lubimy klikać na coś, co nas bulwersuje, co nas wkurza. I dzięki temu e, historycznie politycy już to wykorzystywali i były afery związane z Facebookiem i były przegrywane wybory i były różne rzeczy, na które social media miały wpływ i były to ważne wydarzenia społeczne. Dzisiaj wydaje się, że jesteśmy bardziej świadomi tego i jednocześnie nic nie zrobiliśmy z tym faktem. To znaczy jesteśmy jeszcze dalej. Nadal żyjemy w naszych bańkach, tylko oprócz tego, że social media na szczęście już nie wszystkich z nas trzymają w takich wąskich bańkach i podrzucają nam Rozwiązania, które są bulwersujące i lubimy się w tych bańkach wspólnie wkurzać na coś, co na przykład, no powiedzmy, pięć lat temu wydarzyło się w Afryce, ale ktoś napisał, że to się wydarzyło wczoraj w Paryżu. No i teraz wszyscy się wkurzamy na to, jak to jest w tym Paryżu i opowiadamy swoim rodzinom, a potem trzy godziny później ktoś pisze w internecie, słuchajcie, to jednak nie było z Paryża, tego już nikt nie zauważa, to maksymalnie dwa lajki zbiera, więc dezinformacja w interpretacji tego, co pojawia się w social mediach, jest olbrzymia, a do tego nasza uwaga się skróciła tak bardzo, że jesteśmy w stanie, okej, jesteśmy w stanie długo scrollować, ale jesteśmy w stanie krótko scrollować konkretny materiał. Social media się tego nauczyły o nas, albo nauczyły tego nas, że teraz twórca, jeżeli w ciągu pierwszych trzech sekund materiału nie zrobi czegoś szokującego, czegoś, co sprawi, że będziesz chciał albo chciała zostać razem z nim w tym filmie, to przesuniesz go dalej. Także każdy komunikat, który w tej chwili jest wysyłany, musi być silniejszy. W związku z czym komunikaty polityczne też muszą być silniejsze i najlepiej, żeby trwały trzy sekundy. No i jak w ten sposób możemy zdecydować, czy wybieramy kogoś, kto zmieni nasze życie na najbliższe pięć, więcej już pewnie nie, lat. To jest jeden problem. Kolejny problem, bo ktoś może powiedzieć, a ja już nie jestem w bańce, bo ja sobie wszedłem na Xa i tam wszyscy myślą inaczej niż ja. Ale czy ci wszyscy to są na pewno ludzie? Czy to są może boty? A może ci wszyscy, którzy myślą tak samo jak ty, to są boty? Tego nie wiemy. Jest tego tak dużo, że trudno to zweryfikować, a jeżeli ktoś chciałby to weryfikować, to straciłby na to całe życie. W związku z czym dezinformacja polega nie tylko na tym, że jak ktoś ci zrobi zdjęcie albo film nagra z jakiegoś marszu, to może tak skadrować ten marsz poparcia, powiedzmy, dla jakiegoś kandydata, że powie, nie, no to było pięć tysięcy. A ktoś inny ci powie, że tam było pięćdziesiąt tysięcy albo dwieście tysięcy i właściwie to nie wiesz, ile było, bo zakładając, że dwieście tysięcy osób poszło na jakiś marsz poparcia i mam wrażenie, że do tego doprowadziły trochę social media, to znaczy przez to, że na Xie, na Instagramie, na Facebooku, na TikToku nie do końca wiemy, co jest prawdą politycznie, to w ciągu ostatnich kilku lat chcemy, znaczy nie mówię o sobie, bo ja akurat nie biorę w tym udziału, ale wiem, że wiele osób ma takie poczucie, okej, chcę wziąć udział w czymś prawdziwym, to znaczy chcę stanąć obok drugiej osoby, która ma takie same poglądy, wiem, że to jest żywa osoba, jesteśmy też się w stanie policzyć, my wspólnie myślący tak samo zebraliśmy się tutaj w tym miejscu i teraz jesteśmy wspólnotą, jesteśmy zadowoleni, myślimy tak samo i dobrze się czujemy i to jest prawdziwa bańka, nie bańka sztuczna wypełniona botami. I to jest wspaniałe dla tych ludzi, którzy tam byli, ale zakładając, że dwieście tysięcy osób powiedzmy poszło na taki duży marsz, czy niech tam ich będzie pięćset tysięcy nawet, to w tym kraju jest trzydzieści parę, bliżej czterdziestu milionów osób i większość tych osób tam nie była. Większość tych osób, jeżeli chce się dowiedzieć na temat takiego wydarzenia, to będzie oglądać te materiały albo w internecie, albo w telewizji. I tam w zależności od kadru ktoś może powiedzieć, patrz pan, tu nikogo nie było, pięć tysięcy osób, bo sfilmuję akurat jakąś, nie wiem, yy, przestrzeń przeznaczoną na poruszanie się karetek, albo patrz pan, tu pięć milionów osób było, tu się po prostu całe miasto było z- zawalone tymi ludźmi. Więc nie jesteśmy w stanie, i z jakiegoś powodu no, mamy taką słabość, nie jesteśmy w stanie analizować mądrze tego, co widzimy i też dajemy się łatwo oszukać e, naszym oczom i dodatkowo naszym emocjom, które w to wszystko wchodzą. Więc Wyobraźmy sobie, co się dzieje, kiedy A I wchodzi do gry. A A I, przypominam, robi już całkiem niezłe filmy. To jest film, który stworzyłem przy pomocy A I.
Zagłosujcie na mnie, a zrobię porządek z tymi, co wierzą, że żyjemy w symulacji promptów. Przecież to brednie. Nikt nas nie wygenerował.
Ale napisałem takiego prompta, żeby było widać, że ten film nie jest prawdziwy. W tym filmie, który zaraz zobaczycie, już takiego prompta nie dałem.
A ty? Cóżeś dziś zwojował?
Nie no, co ty, nikt się na to nie nabierze, że to są prawdziwe polskie góry. Okej, daj tej technologii jeszcze rok. Bo moim zdaniem już dzisiaj ludzie się nabierają, a za rok będzie, za rok będzie tak, że jak dostaniesz wypromptowany materiał z tego marszu czy innego wydarzenia politycznego, to nie będziesz potrafił powiedzieć, które jest prawdziwe, które jest fałszywe, co się wydarzyło, co nie miało miejsca. Więc boty, które będą powstawały w coraz większej ilości, plus treści, które będą powstawały w oszałamiającej liczbie i wideo, i pisane, no to wiadomo, że już powstają dawno. Ale każdy rodzaj treści możemy w tej chwili wygenerować. Ja jeden film to nie wiem, potrzebuję dużo czasu, żeby zrobić dwa filmy na ten kanał w tygodniu, z reguły robię jeden. Algorytm dobrze przygotowany jest w stanie moim zdaniem zrobić w ciągu godziny e, takie dwa filmy, które ja bym przez tydzień tworzył i montował i zastanawiał się nad nimi najpierw trzy dni. Także algorytmy są dużo lepsze w tej sprawie, no i e, dodajmy do tego boty na Xie czy innych platformach i właściwie nie wiemy, co myśleć. Dodajmy do tego coraz większe możliwości obliczeniowe tych modeli A I i wychodzi na to, że każdy z nas, oczywiście nie ma takich osób, które nie zostawiły po sobie śladu w internecie, każdy z nas zostawił tyle śladu po sobie w internecie, że te modele w przypadku tak niedużego kraju jak Polska są w stanie wszystkich nas przemielić i bardzo precyzyjnie określić nasze preferencje i bardzo precyzyjnie dobrać do nas komunikat. Już parę lat temu było to przecież osiągalne za dość duże pieniądze dla Cambridge Analytica, ale teraz będzie dużo bardziej osiągalne za dużo mniejsze pieniądze, więc będzie dużo bardziej precyzyjne, jeżeli utrzymujemy taki sam budżet, a wiemy, że budżety polityczne, bo politycy kumplują się z oligarchami, e, są coraz większe. Więc tu jest duże niebezpieczeństwo. Ale mam coś więcej. Politycy lubią się kumplować z influencerami, w sensie chcą kupować ich poparcie. I choć teraz mam wrażenie, że to bardziej politycy stali się influencerami, niż współpracują z tymi influencerami, bo weźmy chociażby Taylor Swift, która poparła Kamalę Harris w tych wyborach, no i nie, nie za wiele się wydarzyło, jeżeli chodzi o Kamalę Harris, choć być może bez poparcia Taylor Swift ona poradziłaby sobie jeszcze gorzej. Nie wiem. Mam wrażenie, że politycy pracując z różnymi influencerami, szczególnie takimi influencerami miękkiej propagandy. I w Stanach było bardzo dużo takich influencerów miękkiej propagandy i w Polsce, jak się dobrze przyglądacie, to wiecie, którzy influencerzy na miękko promują pewne idee.
i odbierają swoje korzyści finansowe, czy tam w postaci różnych kontraktów. Nie będę rzucał nazwiskami, bo to jest dość oczywiste, ale ludzcy influencerzy mają pewne blokady. Od czasu Michaela Jordana, który kiedyś poproszono o interwencję polityczną, powiedział, że nie, bo republikanie też kupują Nike. Wiemy, że influencer trochę ryzykuje, jeżeli opowiada się po jednej stronie politycznej. I znowu, mamy zarzuty symetryzmu w stosunku do tych, którzy nie opowiadają się po każdej ze stron albo próbują dostrzegać problemy z jednej i z drugiej strony, albo mamy zarzuty, ej, wracaj do swoich zajęć, nagrywaj sobie filmiki, a nie się zajmuj polityką, albo lep se te kubki z gliny, albo nie wiem, naprawiaj rowery, w zależności od e, tego, czym dany twórca e, się zajmuje, więc jest to ryzykowne i nawet jeżeli ktoś naprawdę sympatyzuje tak silnie i chce pokazywać tę sympatię e, z jakąś partią polityczną, no to wiadomo, że dostanie rykoszetem od części swoich fanów i dlatego niektórzy ludzie, no jak raz powiedzieli, słuchajcie, głosujcie na tę partię, to już następnego dnia może nie chcą i trzeciego dnia też nie. A teraz wyobraźcie sobie A I influencerów. Widzicie już ich pewnie dość sporo w internecie, będzie ich dużo więcej. Taki A I influencer nie ma żadnej blokady. I taki A I influencer to nie jest ktoś, do kogo polityk musi przychodzić i powiedzieć, no weź Marek, no powiedz już tam tak, jak cię prosiłem. Znaczy powiedz po swojemu, ale dorzuć trochę moich wartości, wiesz, żeby tak się to przemycało fajnie, no ale wczoraj już mówiłem, dobra Marek, no to powiedz jeszcze raz. Nie, nie musisz niczego takiego zrobić, jeżeli masz A I influencera. Jako sztab wyborczy możesz stworzyć dwudziestu, trzydziestu, pięciuset A I influencerów. Jeden będzie robił coś w drewnie, drugi będzie doradcą finansowym, trzeci będzie lifestyle robił, czwarty będzie surfował, piąty jeździł na nartach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oni przez rok będą po prostu zbierali publiczność i po roku zaczną na miękko promować e, te idee, które będą akurat twojemu sztabowi wyborczemu potrzebne. Więc A I influencerzy moim zdaniem są olbrzymim zagrożeniem e, politycznym, podobnie jak profilowanie A I wyborców, prymitywne już e, boty na różnych platformach i ogólnie postępująca dezinformacja wykorzystująca e, wideo fejkowe czy całą masę innych materiałów. I tutaj mógłbym jeszcze długo narzekać na to, w jaki sposób technologia psuje nam politykę, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy zastanowili się w tym filmie, czy w jakikolwiek sposób może nam pomóc ją naprawić. Pierwsza rzecz, która pewnie każdemu z nas przyszła do głowy, no to wykorzystujmy A I jako filtr. To znaczy wyłączmy te memy, wyłączmy emocje, e, pozostańmy przy prawdziwych komunikatach. Przy tym, co nie działa na nas jako na kibica, tylko na nas jako na człowieka, który decyduje zdrowym rozsądkiem. Tylko że moim zdaniem to jest nie do zrobienia. Po pierwsze, my się nie kierujemy rozsądkiem w bardzo wielu e, przypadkach. Po drugie, to będzie nudne, co oczywiście byłoby dobre dla nas, ale nasze mózgi są tak rozpędzone i tak potrzebujemy dopaminy e, z każdego źródła jakiejś informacji, że potrzebujemy czegoś, co wpływa na nasze emocje. Więc wydaje mi się, że taki filtr A I każdy musiałby sam sobie nałożyć i tak tylko część społeczeństwa, i to niewielka część by to stosowała, a pozostali nadal byliby podatni na te emocjonalne jazdy. Więc tutaj, o ile A I może być pomocne w interpretacji niektórych e, rzeczy, w sensie jakiejś tam propagandy i sprawiania, że ta propaganda staje się bardziej obiektywna, no bo jednak modele językowe, bez względu na to, kto je tworzył, no bo przecież Musk jest odpowiedzialny za Groka, czyli to A I na Xie i wydawałoby się, że on powinien być bardziej konserwatywny, ale w wielu sytuacjach, w większości właściwie, on jednak wykazuje się dużym obiektywizmem i można by pomyśleć, że OpenAI powiązane z Microsoftem i generalnie z Doliną Krzemową, która jest bardziej lewicowa, będzie bardziej liberalny. Czy jest? Trudno powiedzieć. Wydaje się, że w tej chwili te modele językowe oczywiście prezentują na pewnym etapie jakieś tam poglądy, nawet nie zdając sobie do końca z tego sprawy, ale są dużo bardziej obiektywne niż dziennikarze, którzy są ustawieni jasno po lewej albo po prawej stronie. Być może pokazałem to na odwrót? Nie, moja lewa to wasza prawa, czyli dobrze pokazałem. Teraz dlaczego ten obiektywizm modeli językowych mi nie wystarcza? Otóż już dochodzą nas informacje, że gdzieś tam na Kremlu produkowane jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo materiałów, które mają być zassane przez różne modele językowe i dzięki temu te modele językowe mają trochę zmienić e, sposób odpowiadania na pytania. To znaczy, część ludzi, a Rosja ma przecież bardzo dobry aparat propagandowy, pracujący w propagandzie różnych krajów, zdało sobie sprawę, że hej, jeżeli te modele językowe uczą się na podstawie tego, co jest wrzucane do internetu, to zawalmy ten internet masą materiałów, tak wielką, że nie da się po prostu wytrzymać, że musi to jakoś zmienić punkt widzenia tych modeli. Nie wiadomo, czy tak się stanie, ale takie próby będą podejmowane i te modele mogą z czasem e, się zmieniać. Mogą z czasem mówić nam zupełnie coś innego niż to, co byśmy się spodziewali. Też nie do końca w to wierzę, ale wydaje mi się, że nie warto na tym etapie myśleć o przyszłości A I i modeli językowych jako takim sądzie, który obiektywnie rozstrzyga, co jest prawdą, a co jest fałszem. Mogą nam w tym pomagać, mogą nam pokazywać w prosty sposób, bo to też jest ich duża zaleta, na czym to wszystko polega i jak na to spojrzeć, ale jednak te takie rozstrzygające decyzje nadal powinny się odbywać w ludzkich głowach. Natomiast to, co wydaje mi się może totalnie zmienić sytuację, to odwrócenie tego, kto tym A I jest badany. Bo w tej chwili cała technologia służy, jest skupiona na tym, żeby badać społeczeństwo. To znaczy robimy jakieś sondaże, robimy preferencje polityczne, pytamy ciągle tych biednych ludzi, a co oni sądzą, a, co... a dlaczego nie badamy polityków? No, teraz wreszcie zrobi się ciekawie. Ale nie musisz mi wierzyć na słowo, możesz mieć chęć napicia się kawy, ale jest wieczór, kawa bez sensu. To może bezkofeinowa. Nazywa się Dobry Wieczór i jest dostępna na znośne kropka p l. Znosne pisane. I jest jeszcze w wersji przelew, ale jak widzicie testowo, bo nie wiem, czy ta wersja komukolwiek poza mną będzie smakować. Po reklamie to są nasi reprezentanci. To my ich powinniśmy badać. W takim samym systemie, w jakim badani są sportowcy. Tylko że jeżeli chodzi o sportowców, no to przedstawienie statystyk sportowych jest dość proste. Facet strzelił w tym sezonie cztery bramki, więc ma e, taką skuteczność, bo próbował strzelić dwadzieścia razy. Facet rzucił do kosza tyle razy, e, w porównaniu do innych zawodników z tej samej drużyny jest o dziesięć procent lepszy. I teraz, gdybyśmy wykorzystali A I do tego, żeby badać wszystkie statystyki i wszystkie dane, które dostarczają nam, mieliby obowiązek dostarczać nam politycy, to Moglibyśmy, nawet już na tych danych, które w tej chwili mamy, moglibyśmy zacząć badać, ja nie mówię, że to byłoby super obiektywne, ale moglibyśmy głęboko zacząć badać skuteczność polityków. I jak sobie rzeczywiście radzą z tymi obietnicami. No bo jak teraz wyglądają obietnice wyborcze? Mam wrażenie, że dziesięć do piętnastu procent spełnionych obietnic to już jest naprawdę niezły gość. A tak nie powinno to wyglądać. Powinniśmy mieć po pierwsze te wszystkie obietnice skatalogowane i to nie w przypadku jakiejś grupy politycznej, ale też e, konkretnych posłów, którzy coś tam deklarują w ramach swojej partii, okej, ale nadal deklarują, i weryfikować wszystkie ich wypowiedzi. I jeżeli okaże się, że typ w dwudziestu procentach kłamie, i to są obiektywne dane, nie na zasadzie jakiejś tam rzeczy, którą można mieć takie zdanie albo inne, ale w dwudziestu procentach kłamie w rzeczach, które można zweryfikować, to dostaje pięćdziesiąt procent po pensji. Jeżeli mu się to zdarza dłużej, to pięć lat zakazu wykonywania zawodu. I teraz wchodzi całkiem niezłe rozwiązanie, które już widziałem, być może wy też widzieliście. Ludzie sobie to przyczepiają do ciuchów albo noszą jako wisiorek takie urządzenie powiązane z modelem A I, które nagrywa wszystko, co dzieje się w waszym życiu. Nagrywa oczywiście ścieżkę audio, więc jeżeli z kimś gadacie, no to te wszystkie rzeczy są nagrywane. Jeżeli coś mówicie do siebie, to też jest nagrywane. Jeżeli gdzieś jesteście, to te wszystkie dźwięki są nagrywane. Następnie e, następuje transkrypcja, czyli ten dźwięk jest przerzucany na tekst i możecie sobie po prostu z tego tekstu. To jest taka wasza prawdziwa pamięć. I to służy dwóm rzeczom. Jedna rzecz jest dość naukowa. Okazuje się, że nasza pamięć jest zawodna. Co pewnie nie jest żadną nowością, ale zawodna pamięć no to problem w przypadku na przykład świadków naocznych, którym się wydaje, że coś widzieli, a tak naprawdę nigdy to, to, to się pojawiło tutaj, w ich głowie, a nigdy w rzeczywistości. No i z tego powodu no, zdarzyło się niejednokrotnie w historii ludzkości, że ktoś został skazany na śmierć nie tylko a, dlatego, że jakiemuś świadkowi naocznemu coś się wydawało. Tutaj w tych urządzeniach, które na razie promo- proponowane są przez te pierwsze firmy, które je wypuszczają, jest tylko mikrofon. Z czasem pewnie będzie kamera, co oznacza, że wszyscy będziemy się wzajemnie nagrywali, więc to jest okropne rozwiązanie. Ale wiemy, że Sam Altman i Jony Ive, czyli człowiek odpowiedzialny za design wszystkich najlepszych tak naprawdę produktów Apple'a, już dawno w Apple'u nie pracuje, założył własną firmę, połączyli siły i wydaje się, że właśnie nad takim diabelskim urządzeniem pracują razem. To znaczy to urządzenie byłoby podłączone do czata G P T, nagrywałoby wszystko, co się dzieje wokół was i dzięki temu na przykład dwa dni po spotkaniu z kolegą czy z koleżanką moglibyście zapytać: ej, a o czym Monika mówiła, jak piliśmy kawę we wtorek po południu? Pamiętam, że opowiadała mi o e, odkurzaczu i polecała go, ale nie pamiętam, jaki to był model. I wychodzi to wszystko i dostajesz odpowiedź, było tak, tak i tak. I to jest z jednej strony przerażające w życiu codziennym i z drugiej strony część osób będzie chciała tego używać, ale wydaje mi się, że polityków powinniśmy do tego zmusić.
Ponieważ są przedstawicielami e, społeczeństwa i powinniśmy wiedzieć, jak oni się prowadzą. I jeżeli nie chcieliby, żeby jakaś część ich prywatności była nagrywana, no oczywiście możemy to wyłączać, jak będą w toalecie, nie? To może się automatycznie wykasowywać, ale poza tym myślę, że nie powinno się kasować. Może jak śpią, ale to już jest dyskusyjne. Wielu oczywiście może to się kojarzyć z więzieniem, że to jest trochę jak założenie komuś obrączki na nogę, lokalizatora. No tak, przecież polityka, w sensie udział we władzy, jest służbą dla społeczeństwa. To jest służba, musisz się pozbawić na rzecz społeczeństwa wolności na te cztery pięć lat, jeżeli chcesz coś dobrego dla swojego kraju zrobić. I wierzcie mi, że pojawią się chętni, którzy dadzą sobie coś takiego założyć, którzy będą coś takiego nosić, którzy będą transparentni. I będą to zupełnie inni ludzie niż teraz są przy władzy. Ci, którzy teraz są przy władzy, czy którzy chcą dojść do władzy obecnie, to są ludzie, którzy chcą tej władzy przede wszystkim. E, być może chcieli kiedyś być prezenterami śniadaniówki, ale się nie udało, więc chociaż w ten sposób chcieliby stać się celebrytami. Albo może chcą być wożeni tymi autami na sygnale, kiedy my stoimy w korku. To jest w ogóle jakiś relikt. Dlaczego politycy, nieważne na jakim stopniu, są przewożeni samochodem na sygnale, a my, jadąc na ważniejsze zdecydowanie spotkania niż oni, musimy stać w korku? Powinno być odwrotnie. To znaczy wiadomo, że nie wszystkie autobusy <laughs> miejskie powinny jeździć na sygnale, ale generalnie spotkania polityków można załatwić dzięki technologii. I to nie jest nic nowego. Była pandemia, była praca z domu, każdy polityk może spokojnie pracować z domu. Możemy im tylko, oczywiście trzymamy przez cały czas te urządzenia, które nagrywają wszystko, co robią, no bo muszą być monitorowani, żeby w tym domu się nie opieprzali, nie? Siedzą w domu przed swoim komputerem i łączą się na Zoomie, czy na Google Meet, czy na jakiejkolwiek innej platformie i w ten sposób biorą udział w różnych pracach, czy to Sejmu, czy to komisji, czy to podkomisji. Możemy im pozwolić, jeżeli bardzo chcemy, żeby raz w miesiącu przyszli się ponaparzać w e, sejmowej restauracji po mordach, jeżeli już bardzo nam na tym zależy, ale tam też powinny być kamery w tej restauracji. Bo to jest bez sensu, że my to tylko z opowieści wiemy, to musi być wszystko zarejestrowane, żeby też nie było tak, że w jakimś pokoju jeden z drugim sobie tam po cichu coś ustala. To powinien być Big Brother. Wiem, bo prowadziłem. Taki też bym z chęcią poprowadził. Co jako kraj zyskujemy na tym, że politycy pracują z domu? No to chyba jest oczywiste, nie muszę nikomu tego tłumaczyć, że wszystkie koszty podróży polityków, jakiś tam wyjeździł nie wiadomo ileś tysięcy samochodem, e, samoloty, e, jakieś mieszkania specjalne, bo on nie jest z Warszawy, to wszystko tego nie ma. Typ dostaje raz w miesiącu pokój w hotelu, bardzo proszę, przyjechał pan, nachlał się, do widzenia z powrotem do siebie, przed komputer, wracamy do pracy. Biura poselskie w osiemdziesięciu procentach powinny być wirtualne i zaraz rozwinę się na ten temat. Zostawmy piętnaście do dwudziestu procent, to zrobimy taki hot desking po prostu, open space będą mieli wynajęty w jakimś miejscu i po prostu raz w miesiącu będzie tam siedział za biurkiem typ albo typiara i oni będą przyjmowali ludzi, którzy są wykluczeni technologicznie, którzy nie mogą się wdzwonić na spotkanie wirtualne z panem posłem czy z panią posłanką I tak będzie to wyglądało, jeżeli chodzi o mniejszość czasu, natomiast większość czasu te biura poselskie dzięki temu, że będą wirtualne, to będą musiały też rejestrować wszystkie sprawy, a te wszystkie sprawy będą co miesiąc analizowane przez A I. W związku z czym ty w mObywatelu możesz sobie wejść i zobaczyć, o, poseł Iksiński, zobaczmy, jak sobie poradził e, w tym miesiącu. Tyle miał spraw do załatwienia, rozwiązał tyle, to były jego cele, zrealizował tyle i masz wszystkie statystyki. Jaką ma skuteczność, jakie ma plany, co zawalił, co zrobił dobrze, czy jest obiecujący, bo to wtedy możesz jak akcje na giełdzie. O dobra, ten jest ciekawy, ten jest obiecujący, ten nie, nie ma szans, nic już z niego nie będzie. Więc w ten sposób powinniśmy traktować polityków. Prezydent. To jest w ogóle jakiś absurd, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku co jacyś różni typowie się spotykają, jest spotkanie głów państw, każda z tych głów państw ma u siebie inne możliwości, no bo inne prawa ma prezydent w jednym kraju, zupełnie inne ma w drugim kraju, oni się tam spotykają i właściwie co robią? Ja rozumiem, że jakby każdy potrzebuje, każde państwo potrzebuje jakiegoś przedstawiciela, no ale chyba nie jest żadną tajemnicą, że dziś jest to po prostu konkurs piękności dla panów, którzy są trochę za starzy, żeby wziąć udział w prawdziwym konkursie piękności i pewnie trochę za brzydcy też. Także jeżeli spoglądamy w przyszłość yy, i myślimy o prezydencie i chcemy wykorzystać A I, no to dlaczego awatar nie może być na takim spotkaniu głów różnych państw? Po pierwsze, nie wydajemy na ten absurdalny samolot i na paliwo, na całą świtę ludzi, którzy muszą z nich jechać, na jakieś ochranianie, bo ktoś postanowi tego prezydenta zabić, nie wiadomo dlaczego, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko mamy y, olane. Oczywiście robimy sobie wybory tego modela, czy tej modelki, co obfotografujemy tę osobę i to będzie ten awatar, nie? Jakby on wygląda tak jak ty, więc masz dumę z tego, że to ty reprezentujesz kraj, twoja twarz, może ją trochę zmienimy, jak nie będzie wystarczająco dobra, twoja twarz reprezentuje kraj, a co ta twarz reprezentuje? Reprezentuje poglądy społeczeństwa, to znaczy trzydzieści milionów mniej więcej osób jest uprawnionych w Polsce do głosowania. To był problem kiedyś, ale dzisiaj wydaje się, nie jest żaden problem stworzyć model obliczeniowy, który mniej więcej by uśrednił nasze poglądy polityczne. I może się okazać, że to będzie jakiś koszmar, jak zobaczymy te uśrednione poglądy polityczne, ale będą to uśrednione poglądy polityczne, co znaczy, że po pierwsze ten prezydent nie będzie tańczył na tych spotkaniach, nie będzie śpiewał, nie będzie skakał po krzesłach, nie będzie robił fikołków, nie będzie opowiadał durnych żartów, które sobie wymyślił przed chwilą, nie będzie rapował, nie będzie na kacu. To, to, to wszystko po prostu nie będzie się wydarzało, jeżeli wyślemy prezydenta, który będzie awatarem. Co więcej, jeżeli to będą uśrednione nasze poglądy polityczne, to nie zrobi niczego, co ucieszy dziesięć procent, a zdenerwuje dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa, bo jego poglądy będą uśrednione. I będzie taki, jak właśnie powinien być prezydent. Taki nie za bardzo wychodzący przed szereg, taki reprezentujący nas na tyle, żebyśmy, jeżeli się zdenerwowali, to tylko trochę. Ja wiem, że to, o czym teraz opowiadam, brzmi surrealistycznie i możecie powiedzieć, no odleciał typ totalnie. Być może, ale czy to, w czym żyjemy obecnie, jest normalne? Okej, nie twierdzę też, że to, o czym dzisiaj mówię, jest do wprowadzenia natychmiast i że to nie jest w pewnym rodzaju sugestia, coś, co ma być inspirujące i częściowa fantazja. Ale wydaje mi się, że w trybie pilnym musimy zmienić politykę memów na politykę danych.
I nie chodzi mi o to, żeby wprowadzić merytokrację w całym społeczeństwie, bo wiemy, że to jest raczej trudne do osiągnięcia. Chodzi mi o to, żeby skupić się na klasie politycznej. Ona musi stać się nudna, wręcz nieatrakcyjna. I dopiero wtedy nasze życie zacznie się polepszać. I wydaje mi się, że to jest totalnie do osiągnięcia. A taki plan minimum to jest przestać traktować polityków jak celebrytów i zawodników naszej ulubionej drużyny, bo to nam szkodzi. Nie jesteśmy w stanie przez to weryfikować tego, co oni mówią i przez to to dziesięć do piętnastu procent spełnionych obietnic wyborczych to jest ale super dał radę. No tak nie może być po prostu. Szczególnie w dobie, kiedy technologia tak bardzo i tak szybko teraz zaczęła się rozwijać. Państwa przyszłości nie mogą wyglądać jak szesnastowieczne mocarstwa, chociaż pewnie Grzegorz Braun by się ze mną nie zgodził, ale poza tym wydaje mi się, że szansa na to, żeby politycy też mieli jakiekolwiek możliwości w walce z wielkimi gigantami technologicznymi, które, którzy zaraz będą mieli tak dużą siłę, że podział na kraje nie będzie miał sensu, po prostu będzie podział na duże firmy technologiczne. Ale jeszcze jest szansa na to, żeby zawalczyć o to, żeby te kraje miały coś do powiedzenia, a szansa polega na tym, że politycy muszą siedzieć na dupie, muszą usiąść na dupie od ósmej do szesnastej przynajmniej i zacząć pracować, a nie jeździć, opowiadać. Przecież jakby influencer, no sorry, ale influencer, jeżeli gada przez cały dzień, no to nie ma kiedy pracować. No to wyobraźcie sobie, że mamy po prostu stado influencerów. To jest, to jest... Nie można tego robić w tej chwili, kiedy świat idzie tak do przodu. Ci ludzie muszą zacząć pracować. Co oznacza, że my musimy w jakiś sposób stworzyć świat, w którym im to celebryctwo już nie będzie się opłacało. I nie wierzę w to, że wydarzy się to natychmiast, ale wydaje mi się, że podczas na przykład kolejnych wyborów parlamentarnych albo europejskich można zwrócić uwagę na takich kandydatów, którzy będą chcieli narzucać na samych siebie ograniczenia. Czy będą tacy kandydaci? Zależy od tego, jak dużą presję my, społeczeństwo, będziemy wywierali na klasie politycznej. I chciałbym wam obiecać, że w przyszłym tygodniu wezmę swoje tabletki, ale jedyne, co mogę powiedzieć, to dzięki za dziś i znośnego tygodnia.
We are the love survivors. We are the lucky ones. We are the soul providers. We show you how it's done.